Cześć kochani, witam Was w The Sims 4 Uniwersytet z naszymi siostrami Asgard. Pograłam sobie chwileczkę z dziewczynami, odrobiłam z nimi całą pracę domową i mamy już piątek. Semestr nam się tutaj powoli zbliża do końca, 4 dni nam zostały. Ja głównie dlatego sobie dograłam do tego momentu, gdzie my mamy już tutaj zajęcia za 5 dni. No tutaj jedno za 8 godzin dosłownie ma o 11 Zuzka, a Izabela ma jedno za 6 godzin o 9:30 i będzie miała jeszcze jedno o 15:00 Planeta Ziemia. Ja chciałam sobie z nimi pójść na to spotkanie tego klubu, które się odbędzie, znaczy klubu, to się nazywa organizacja. Na co ja chciałam iść? Na to chciałam iść, ale to się zaczyna o 15 do 19, więc kurde, do 19. No to teoretycznie zdążymy, teoretycznie sobie zdążymy na to pójść. Iza mi się troszeczkę spóźni, no ale trudno. Pójdziemy sobie w takim razie z Zuzką, Izabelka do nas dołączy. Dobra, i jeszcze jedną rzecz, opuszczę może tą grę. Mamy trzecią w nocy, ale dziewczyny czują się całkiem nieźle. Ty głodna jesteś, ale wydaje mi się, że nic o tej porze tutaj nie zjemy. O, a tu zdziwiłam się, ktoś nam zostawił kurczaka, także weź sobie, o, już nawet sobie kliknęła na to. Wiecie, ja troszeczkę odrobinkę dosłownie pogłośniłabym tutaj dźwięk gry. Mam wrażenie, że to jest troszeczkę za cicho. Dobra. I gitarka, zostawmy to sobie. Ty sobie zjedz tego kuraka. I ja z dziewczynami jeszcze napisałam prace semestralne przy użyciu komputera. Mamy jeszcze tutaj możliwość zadania na kursy, praca semestralna, napisz, redaguj. Jeszcze możemy przeredagować albo wysłać tak jak jest. Ja myślę, że już nie będziemy tego redagować. Możemy w zasadzie już tę pracę wysłać. No, wydaje mi się, że ona nie będzie na najwyższym poziomie. To jestem prawie tego pewna. Ale dobra, praca semestralna, wyślij, oddaj pracę semestralną. Oddasz sobie obie już, będziesz miała spokój. Zadania na kursy. O, wyślij te obie. Zobaczymy, jak ci pójdzie, to najwyżej Izą po prostu sobie jeszcze zredagujemy, zobaczymy. Tobie się jeszcze troszeczkę siku chce, ale nie będę ci odklikiwać, bo ty sobie to jedzenie sama wzięłaś.
Snorzagarzo, Short Darkengaum, Lunujongi.
Czy
Oots, Neskafane, Spino.
Wysłałaś? Dobra, chyba wysłała. To chodź sobie tutaj siknij.
Schmezel Cliff.
Moja ty droga, żebym ja nie zapomniała iść na to spotkanie o 16:00.
Yikwawoosh.
I gdzie to się wydarza? Plenerowy kład Britchester. Żebym ja to znalazła.
Żebym ja to znalazła, może będzie jakieś przypomnienie. Bardzo mi zależy, żeby na to pójść tak naprawdę, bo tam mamy chyba tego picie tego niby soku z beczki, coś takiego, tak mi się wydaje. Dlaczego ty w ogóle w kurtce siedzisz? Takie mam do ciebie pytanie. Ty weź sobie prysznic, też sobie sikniesz i może byś się jeszcze położyła na trochę, co? Położysz się jeszcze na chwilę, ty też. I wstaniecie już sobie przed zajęciami. O matko, jaki to jest bałagan. Jest tu jakiś kosz, żebym ja to mogła wywalić za was? Nie widzę, nie widzę tutaj żadnego kosza. Oczywiście można sobie ten akademik zedytować na kodzie, wiadomo, na tym free buildzie, wszystko się da jak się chce, ale nie wiem, czy będę to robić, zastanowię się jeszcze. Możliwe, bo po prostu wkurza mnie ustawienie tych mebli niektórych. No i to, że tu nie ma kosza, no hej. A do umywalki tego nie mogę wrzucić. Co to jest? A to jest... Czy to jest skrzynka na listy w tym miejscu? Ej, to jest możliwe, że to jest skrzynka na listy. Dobrze wiedzieć. Ja szukałam tam na dole przy budynku, jak to zwykle w Simsach bywa. No nie, no kosza nie ma. A na dole jest jakiś śmietnik, żebym to mogła przeciągnąć. No nie widzę. A, tam jest. Czekajcie, dojadę z tym. Dojechałam, <laughs> dobra. Dobra, to niech dziewczyny się jeszcze prześpią i słyszymy się za chwilę. Dobra, Izabela za godzinę zaczyna zajęcia, no to ja ją już budzę, w zasadzie chyba już nawet od 9:00 miałaś, nie? Nie, 9:30, no to leć. Leci sobie z książeczką, patrzcie, jak to fajnie wygląda. Chyba że się zbagowała po prostu i spała też z tą pracą domową, ciężko wyczuć. A dobra, leć, leć sobie. A ty mogłabyś już w zasadzie wstać i sobie coś zjeść. Chwila, moment. Tu jest ten klub. Odwiedź sobie klub studencki, bo musisz coś zjeść. Nikt tego nie sprzątnął, patrzcie. Dalej wisi ta nasza dzianina. Okidoki, parasol sobie otworzyłaś, a co ci tu nie... Aha, bo ty jesteś romantyczką, zapomniałam. No i znowu nikogo tutaj nie ma. Usiądź sobie, zaczekaj, może ktoś przyjdzie. Mam nadzieję po prostu. A jak nie, to no z budki też nie zjemy. Od 7:00, no to halo, jest 9:00. Czy ma tu ktoś zegarek? Idzie pani, dobra. Widocznie tutaj przychodzi po prostu tylko jak są jacyś studenci chętni. A co tu są za książki? Miłość i kanapki, jak ją złowić. Mogłabyś sobie to poczytać. To może by ci trochę romantyzm podskoczył, ale najpierw chciałabym, żebyś zjadła sobie przed zajęciami. Dobra. Zamów jedzenie, jajecznicę z bekonem sobie szamnij. Wiecie co, jeszcze się zastanawiam nad jedną rzeczą, czy po prostu dziewczynom nie doładować kasy. No bo jednak to, wiecie, to jest taka rozgrywka, żeby poznać dodatek, jednak chyba to jest za głośno, tak teraz słyszę, że chyba mnie przekrzykują odrobinę.
No, co chciałam powiedzieć, że wydaje mi się, że po prostu lepiej by nam było dodać im tą kasę i skupić się na tym, żeby jak najbardziej sobie ten dodatek poznać bez martwienia się o kasę tak naprawdę, więc dajcie znać w komentarzach, co sądzicie, czy dodać im tą kasę, czy nie. Czy ty możesz sobie jeść i czytać jednocześnie? Zostaw tego typa. Ty masz za godzinę zajęcia, dobra, no to już to zignoruję po prostu, zjesz sobie. Jak to spóźnienie na zajęcia? Co tu się wydarzyło, słuchajcie? No ej, no ona mi się zbagowała i nie poszła na zajęcia. O co tu chodzi? Idź na zajęcia. Wiecie co, już mnie to zaczyna denerwować trochę, że te simy wiecznie zbagowane. No wiecznie po prostu. Wszystkie gry, w które gram, muszą być zbagowane, no. Dajcie spokój. Dobra, Izabela już wyszła i ona ma jeszcze za 5 godzin zajęcia, ale no to mamy jeszcze trochę czasu, żeby na przykład sobie zagadać do kogoś z tej naszej drużyny. Bo musimy się tu z nimi zaprzyjaźnić, więc zadzwoń może po tą Martynę. Nie możesz jej tu... Podróżuj. Weź z nią pogadaj po prostu. No chciałabym ją tu zaprosić, ale ona pewnie gdzieś tutaj jest, no to wychodzi.
Escafane.
A ty co robisz? Na zajęciach uniwersyteckich. Dobrze, to ty sobie człapiesz fantastycznie. Leć sobie, leć.
Wobiazara. Aflin.
Jestem bardzo mogłabyś się schować gdzieś przed tym deszczem, wiesz? Czy ty jesteś głodna? Nawet nie. O, tu idzie! To jest ona, prawda? Tak, fajnie. Gadamy z nią, a ona nie ma telefonu. Zostaw tą komórkę, ale ona chyba idzie na zajęcia. Ale spróbujemy ją zagadać. Spróbujemy ją zagadać, ale chyba się nie uda. O, ma moje buty z modów. <laughs> Dobra, udało się, trudno, spóźni się.
This is hey, Vorva Pendola.
Spóźni się, ale nas to nie interesuje.
Becky well.
O strategiach piłkarskich sobie możemy z nią porozmawiać.
Ah. Bor.
Możemy pokopać piłkę.
Winabor. Uh-huh. Sikla Yuma.
A pokopcie sobie, dlaczego nie?
Oh, yeah. Shiba Navy.
Zmokniecie trochę, ale to nie szkodzi. Dobra, <laughs> zidentyfikowała rybę, spoko.
Uh-huh.
A ty na tych zajęciach rób notatki.
Lomba Forba. And Zabib. Bansha.
Musicie się tu... O, dobra, uciekła nam niestety. Czy jest tu jeszcze ktoś z drużyny, z kim możemy pogadać? Stefan jakiś, Stefan Maliniak, weź z nim pogadaj sobie przez telefon.
Borza. Oh. Sabavia Vor.
No, przyjaciół, to jeszcze nam brakuje, ale sobie jeszcze możesz pożonglować tą piłeczką tak właściwie, jak tu czekasz sobie, ćwicz żonglowanie.
Zaffo. Balogi Lunaturg.
I zrobiłam z dziewczynami tę prezentację.
Yakimna.
Jakość kiepska, aha. Może to się da jeszcze na tym popracować. Jak wystawiłam to im w akademiku, no to już się więcej nie dało z tym nic zrobić, ale spróbujemy po prostu później.
Shibao. Police Sharp. Team Bozi. Shanisi Go.
Czy ty masz tu jakąś pracę do odrobienia? Masz, no dobra.
Escafane.
Jak zostanie ci trochę czasu po żonglowaniu, no to najwyżej to zrobisz. Już dla świętego spokoju po prostu. Tu masz wszystko ukończone, ukończone, niezaczęte, niezaczęte. Dobra, za 4 dni dopiero, także spoko. Bez problemu zdążysz to zrobić. Żeby ci tu piorun nie czasnął, bo tu akurat burza szaleje. No, nie szaleje tak bardzo, ale nie wiem sama, czy to jakieś bugi światła w grze, czy grzmi.
Chyba jednak bagi światła. Po prostu deszczyk. 112, najlepszy wynik. W 50 ukończone. Przyspieszę ci to, ukończ to sobie. Zuzanna oddała pracę domową, elegancko. I ty już skończyłaś na dzisiaj, tak? Czy co ty robisz? Będziesz odrabiać pracę domową. Dajże spokój. Obiadu chyba to jeszcze nie mamy niestety. A jest otwarta ta stołówka? Kurczę, znowu bym musiała podróżować, cholera. Odwiedź klub, to pojedziemy sobie razem. Gdzie ona jest, Izabela? Pojedźcie sobie razem po prostu i tyle. Bo bez sensu, żeby na tym deszczu siedziały, także wejdźcie sobie tutaj. Usiądźcie sobie razem i możecie tu odrobić tą pracę domową. Może ktoś tu przyjdzie i rzuci coś do jedzenia jeszcze. I ty sobie O, ty tu masz coś jeszcze. Jajecznica z bekonem z rana ci się została. No to zjedz ją sobie. A ty weź odrób tą pracę z komórki na komórkę na przykład. O. I sobie dziewczyny siedzą. Elegancko. Idzie pani, także w razie czego Izzy sobie zaraz coś zamówi. Jedź na rowerze rekreacyjny, zmień nazwę roweru.
Fanufiba. Plavar.
Mamy tu jakieś nowe interakcje.
Mona Corbo. Darkmzina.
Jazda na rowerze, baw się deszczu, umyj się w deszczu.
Bonafed, Galoy. Flamon Nishkabao.
Zaintonuj zawołanie Britchester.
Yim.
Dobra, póki... No ty w zasadzie nie jesteś głodna. Do 17 może byś wytrzymała. Także nie będę ci na razie dawać jedzenia. To jak ty zjadłaś, to też rób tę lekcję. Już wykorzystajmy ten czas.
Maybe. Nay.
Programowanie ci tylko zostało. Wykorzystajmy ten czas po prostu wolny i tyle. Ale szczerze wam powiem, większość czasu w tych studiach wygląda tak, że one muszą odrabiać te lekcje i na coś czekać tak naprawdę. Nie mamy tu zbyt dużego wyboru zajęć.
Maybe Sibo.
No, mamy te spotkania niby tych, jak to się nazywa, organizacji, no ale one też nie są codziennie, też trzeba na to poczekać. Ale masz tylówę, kuźwa, patrzcie, jakaś cool girl, fajna laska tutaj na uniwersytecie. Popularna na pewno. Się przechadza. Heniek tutaj dzwoni do nas, chce nas odwiedzić. Braciak nie zdecydował się na studia, brat od razu do roboty poszedł.
Saquinario?
O której ty masz te kolejne zajęcia?
Yazil.
Czy ty się właśnie na nie nie spóźniasz czasami?
Mills.
Nie, za 2 godziny od 15, dobrze.
Wib, Amia.
A to się zaczyna o 16, tak? Za 2 godziny o 15. Plenerowy kład Britchester. Gdzie to będzie, kurczę?
Tak, stójki na beczce, sok pong, spoko. No właśnie na tym mi najbardziej zależy, no bo to takie bebe, bebe. Śmiertelna walka na słowa i tam. O, można też malować, spoko, spoko, ale no żadna z dziewczyn tutaj się nie pasjonuje malarstwem jakoś wybitnie, z tego co wiem, także
Keljo Derish. Nefesh Septa.
sobie na razie to odpuścimy, na tej pierwszej imprezie bardziej mi zależy.
Zo
A co tu dobrego do jedzenia?
Schnuzzle.
Makaron z serem, spaghetti i ramen.
Kiklawoosh.
A wiesz co, może byś jeszcze sobie zjadła ramen, jak zdążysz. Szczerze nie wiem, czy zdążysz. Odznaczę ci to, szybciej zrobisz tą pracę domową, jak przestaniesz gadać. No, za godzinę ma te zajęcia, więc wydaje mi się, że jednak się nie wyrobi. No niestety nie zdążyła sobie zjeść, ale dobra chwila. Bo zaczęła nam się już ta impreza, tylko muszę teraz to zlokalizować. Muszę to teraz zlokalizować, gdzie to się... Członek klubu animatorów. O, przyjazne powitanie, chodź. Musimy za nim iść. To się tu odbywa, okej. Wszystko elegancko. Musimy do niego zagadać, żeby się dostać do tego klubu i zaraz sobie tu przyjdziemy. Chodź tu do niego, chodź, chodź, chodź. Gdzie on już uciekł? Stoi tu, czeka na nas. Jak ty się nazywasz, kolego? Henryk Kluczyk. Boże, jaką maminę. <laughs> Zgul ten koper, synu, błogą ja cię. Jak ty wyglądasz? Tu idzie kolejny rywal z Britchester.
Ah, Nopsa.
O!
Yump.
Czy to jest Olek? A tak, Olek jest smokiem Darkiem, jak fajnie. Poprawmy mu humor.
Vepi. Bishi Pinoisa Moik.
O metodach koncentracji umysłu.
Baba, even Deso.
Możemy mu jakiś żart opowiedzieć.
Best Bishi Fifi Yama Squada.
Bo on jest smutny, pochwal go szczerze.
Jing.
Oh, Grabna.
I
Ha!
narzekaj na profesora.
Gaba Wooni Hish.
Chwilę z nim muszę pogadać, poznaj.
Jelja.
Ternoi.
<sighs> Me ploy.
Gibbs.
Czy możemy sobie zrobić fotkę z maskotką? Chodź, ja chcę, żebyś ty sobie zrobiła fotkę z naszym smokiem. Ale fajny! Tylko w którą stronę wy staniecie? Chyba w tą, prawda?
Badish, badish, badish.
Iś, bidiś, bidiś, bidiś.
Sheshakisanoi? Oh, please.
O, przepięknie.
<laughs> Gashamu.
Fajnie. Jakie tu jeszcze interakcje mamy z tą maskotką? Opryskaj sprayem, tak, opryskałam naszą maskotkę tego drugiego instytutu. <laughs> Można było, bo on się nie chciał przytulać ani robić sobie zdjęć, więc... O, ten Homar. Tak, bo to jest Homar Hubert. Z tej drugiej uczelni. Chodź tutaj.
Whoa! Dunkupu!
Weź sobie kubek z sokiem i pogadamy jeszcze.
Oh, Wibs.
Z tą się może przywitamy, o. Izabela, chodź tu też.
Cool.
Zabawne powitanie. Ze wszystkimi się tu przywitaj.
Jungie Plavum.
Przyjazne powitanie. Też sobie weź kubek z sokiem.
Fila Snafe.
Kumje.
A ty kim ty jesteś?
Simona
Angelika Przyjemniak, młoda dorosła. Wszyscy są smutni. Dlaczego?
Yapsa Nabe?
<clears throat> O kurczę, wybaczcie. Homar tutaj zagrzewa do imprezowania.
Come Vipper.
No i co tu się będzie wydarzało? Będzie się coś działo ciekawego, czy nie za bardzo?
Oshitum boy.
Blue Fronge.
Spróbuj pocieszyć. Ja bym chciała się tu przyjąć. Poproś o dołączenie. Nie wiem, czy się zgodzi.
Draw boo! Draw boo!
A tego zaraz obsikamy może.
Goo. Fumpa Jong. Oh, Fenoy Nibna.
A Jezu, Izabela ma jeszcze trening za chwilę. A ty możesz z kimś pogadać? Dyskutuj o strategii.
Trey you.
Nakręć ją. Poproś o dołączenie. Zuzanna jest teraz członkinią koła amatorów uniwersytetu. W prezencie powitalnym otrzymuje t-shirt i plakat organizacji. No dobra. I co dalej? Może byśmy włączyli jakąś muzykę. O, leją się tam. Hip-hop włączmy. Głośność wysoka. Zagraj w Sokponga w drużynie z Izabelą przeciwko tym dwóm. Najwyżej Izabela nie pójdzie na trening.
Bars.
Ale ja chcę zagrać w tego Sokponga. <laughs> No chodźcie, chodźcie. Już zostaw ten sok i chodźcie grać. To jest głośno? No dobra, niech wam będzie. Przyjdziecie tu z nami grać, czy nie?
Garasi.
Anji.
Poczekaj, no dobra, no to czekamy w takim razie. Bilety sportowe odbywają się w każdy piątek. Gra zakończyła się ale bez sens, dobra. Musimy zagrać sobie same, bo Izabela poszła. Zagraj w ping-ponga przeciwko temu. Może ktoś ze mną zagrać, bo na razie to tu się nic nie dzieje i trochę zaczynam się nudzić. Aha, i to już wszystko? Koniec imprezy? Czyli to taki normalny ping-pong.
Do up Tariq. Yips.
Aha, bo ja dałam im ping-ponga. A nie, ja chciałam sokponga. Sokponga przeciwko temu dziadowi zagramy. Chodź.
Yips.
Chodź, gramy. O, o. <laughs> Sokpong, sokpong, beer pong. A tu ktoś z nami gra? Nie trafiła, biedna.
A ten piskosz, no tymi szczypcami, kuźwa. Też mu nie poszło. Oj, rycy. Nie, no takie se to, słuchajcie, nie dzieje się tu... O, brawo! Wygrała. Nie dzieje się tu jakieś nie wiadomo co, tak naprawdę. Ale dobra, zobaczmy, co tutaj mamy. Nowa członkini. Członkowie klubu animatorów Uniwersytetu Britchester starają się wnieść szkolnego ducha do wszystkiego, co robią. Pomagają błyszczeć Britchester jeszcze odrobinę jaśniej, radośnie zbijając piątki, motywując innych simów i dając popalić paskudnemu homarowi z Foxberry. <clears throat> Zadania. Udanie zainicjuj zawołanie uniwersyteckie 3 razy, pokryj posąg rywala dzianiną, zrób sobie fotkę z maskotką. No to już zrobiłam. Nadchodzące wydarzenia, za 7 dni impreza przed meczem, za 20 godzin impreza przed meczem. Aha, dobra, i tu mamy rozpiskę wszystkiego, spoko. Zróbmy sobie jeszcze raz fotkę. Co ja tu dałam? Nie, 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 przybić piątkę chciałam. Przybij piątkę. I czekajcie, posąg przeciwników, ale ten jest chyba nasz. Tak myślę, że to jest nasz. To gdzie jest ten przeciwników? Możemy tam na tą uczelnię pojechać w ogóle? Żeby im po prostu ten posąg tam <clears throat> ubrudzić. Czy my możemy z tej beczki pić? Napełnij kubek sokiem, wymień beczkę, ananas, limonka, smoczy owoc, niebieska malina, marakuja, buja. Dlaczego się tu nic nie dzieje? Wszyscy sobie stąd poszli. Taka trochę biedna ta impreza, muszę wam powiedzieć. Nie dzieje się tutaj nic szczególnego tak naprawdę. Graj sobie energicznie. Tutaj się chce sikać. Dobra, skończmy już ten mecz, bo tutaj się naprawdę nic ciekawego nie dzieje. Zrób sobie fotkę, zbij piątkę i musisz się iść wysikać. Taka sytuacja. Gdzie jest ten klub otwarty? Tutaj. Obkręciłam się 10 tysięcy razy. Dobra. No już kończmy ten mecz, kończmy. Wystarczy. Wystarczy. Zrobimy sobie drugą fotkę, żeby wypełnić zadanie. Tu nam taki jakiś smoczek za wykonanie zadania wpadł. Tak. Pokryj posąg, zainicjuj zawołanie. Zaintonuj, bardzo proszę.
Yoiba.
A ty co cię... Opryskaj go szprejem. Czekaj, opryskaj go szprejem najpierw. Gdzie ty idziesz? Przybić piątkę. Sikać jej się chce za bardzo. Ej, patrzcie jak tu A, bo to jest ten mecz! To może pójdziemy. Umieść proporcje, udaj się na mecz esportowy. Udaj się na mecz. Czekajcie, bo tu <laughs> pryska tego homara.
Tyryrytytu. Proszę bardzo, pięknie.
Oh.
I chodź na ten mecz. Mam nadzieję, że tam będzie toaleta, bo ci się strasznie... No serio, rowerem tu jedziesz bez przesady. Aha, trzeba dookoła, okej. I oczywiście nie możemy tam wejść. No co za bezsens. Powiem wam, że to jest naprawdę głupie. No straszna szkoda. Udaj się na mecz. I odrabia pracę domową na tym meczu. Ach, kijowo. Tak trzymać drużyno. Wiwatom i wybuchom radości nie było końca. Fani sportu dawno nie widzieli tak zaciekłej rywalizacji. I na dodatek zwyciężyła drużyna z uczelni, do której należy Zuzanna. Ujma na honorze. Uczelnia, na którą uczęszcza Zuzanna, padła ofiarą żartu, który bardzo ją dotknął. A co takiego? Zuzanna myślała, że psikus przebiegnie gładko, następnym razem przyda się większa subtelność. Aha, bo obsikała tą maskotkę i jej się dostało za to chyba. Idź do toalety, bo mi się za chwilę zesikasz. Możemy teraz do tego klubu wejść? Możemy, otwarty dalej. Nie, no powiem wam, że słabo strasznie. Myślałam, że będzie można wejść, jakieś interakcje porobić, a to tak naprawdę no takie mech trochę. Nic tutaj, nic szczególnego tutaj nie ma. Właśnie ktoś mnie pytał w komentarzu, czy bym wybrała studia, czy wyspiarskie życie. Zdecydowanie wyspiarskie życie. Dużo więcej rzeczy można tam robić. No bo tutaj tak naprawdę, no co, tylko odrabiamy prace domowe i chodzimy między tymi budynkami, do których nawet nie możemy zajrzeć, no bo one tam siedzą i to jest tyle. I to tyle tak naprawdę z tego wszystkiego. No nie dzieje się tu niestety zbyt wiele. Weźcie się załatw, umyj sobie ręce. Czy ty masz jutro jakieś zajęcia? Nie, masz teraz bardzo, bardzo długo wolne. To fajnie. Tylko nie wiem, co będziemy robić tak naprawdę. A ty? Ty gdzie ty jesteś? Kuźwa, a tu już nie dają jedzenia o tej porze. To wiesz co, chodź tutaj. Przenieś się tutaj i zamówisz sobie tutaj na miejscu. Czekoladowego croissanta sobie weźmiesz. Bo tu niestety już nie mamy żarełka. No, chyba do 21 tylko wydają. A ona biedna po treningu głodna. Ty w zasadzie też byś mogła sobie... A co jest do picia dobrego? Zamów napój. Bicerin, caffè ristretto, herbata matcha, kawa, kawa z dżezwy. Cokolwiek to jest. Dobra, nie śpij na ławce, zamów sobie bułeczkę, chodź tutaj. Zamów sobie bułeczkę i rzuć szalone spojrzenie. Możesz jej opowiedzieć o tym meczu albo o czymkolwiek,
Wasota Yim.
co nas tu spotkało.
With a Sue.
Narzekaj na profesora.
Maiba.
Pokaż zdjęcia z maskotką po prostu, o. No, to jest jako pokaż zdjęcia po prostu. A co to?
Cronow. Pimba.
Narfa Wift. Vadish.
To jest to, cośmy dostały za wstąpienie do tego klubu chyba, tak mi się wydaje. Kurczę, no to może z Izą byśmy dołączyli do innej organizacji, tylko no do której? Do Przyjaciół Sztuki? Sama nie wiem, no bo do Gildii Dyskutantów to na pewno nie. A tu się jeszcze coś dzieje. Wieczór prymusów w barze. Prymusi zsumowali swoje zdolności intelektualne i zgodnie uznali, że potrzebują przerwy od nauki. O! Tu są jeszcze jakieś od nich znawcy robotów. Do północy. Pójdziemy może na to wydarzenie, co? Chociaż Zuzka jest padnięta, obie są padnięte, ale ja bym poszła zobaczyć. Może tam się coś ciekawego dzieje, może się z kimś pobijemy na przykład. Dobra, jesteśmy. Zastopuję na razie, żeby sprawdzić. Powiedziałam, zastopuję na razie. Aha, no i jesteśmy w jakimś barze. Stanisław Wiaderko tutaj studiuje w tym instytucie. Piotr Piskosz, no to ten, co był tym, jak mu tam, homarem. Tutaj jeszcze mamy kogoś, ale to są nasze koleżanki z naszej uczelni. Ale nie dzieje się tutaj totalnie nic. Jest tu jeszcze tylko ten stół do tego ping-ponga, można potańczyć. Beczki nie widzę. I nie widziałam, żeby była możliwość napicia się z tej beczki, tak wiecie, jak do góry nogami. A na trailerze coś takiego było. A co ty sobie zamówiłaś? Czekaj na drinka. Ale też sobie zamów. Mamy jakieś dobre nowe drinki? Nie, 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 dla siebie w sensie. Zamów drinka. Czy jest coś nowego? Płonąca smaczna sól, owocowy napój musujący. A weź sobie ten owocowy musujący. Mirosław Cegła. Chyba ma... <laughs> Uhuhu, patrzcie go, kuźwa, jaki sztylowy i ten nos. Uuu. No prawdziwy przystojniak, kuźwa, prawdziwy przystojniak, nie ma co.
Oopsie.
Nie ma co, on jest profesorem, czy on tu studiuje, bo sama nie wiem. Miłosz Kluczyk. Angelika Przyjemniak, o, mamuśka do nas tutaj dzwoni. Sprawdzę, co u nas słychać. Telewizor, coś nowego w telewizorze można oglądać. Sport. Obywatelska, nie, nic nowego. Nie ma tutaj beczki, jest tylko ten stół. Nic się tutaj nie dzieje. Ech, no powiem wam, że tyłka to nie urywa, niestety. Może jeszcze zmienię zdanie, może jeszcze coś odkryję, czego nie odkryłam, ale na tą chwilę tak sobie.
Jest spoko, ale spodziewałam się, że będzie można tutaj więcej rzeczy robić, że będzie więcej możliwości, no bo na tą chwilę, no to w zasadzie, tak jak mówiłam, odrabianie lekcji, robienie projektów i czekanie na nie wiem co nawet, na cokolwiek interesującego. No, także dobra. Napiszcie mi jeszcze w komentarzach, jeżeli macie dodatek, czy się orientujecie, co tu jeszcze można ciekawego porobić, no bo na razie to tak jak mówię,
Ah.
średnio. Co my tutaj jeszcze mamy, no. Foxberry na razie nic. A tu jest jakiś konkurs. Można zostać mistrzem robotyki. Dobra, no to jeszcze na to można iść za 2 dni, zobaczyć, co się tu będzie działo. Na tą gildię dyskutantów nie ma sensu iść. Na to bym może poszła, na to towarzystwo...
Basul. Bobby Frenoy. Ibana Ishko.
Towarzystwo tych sztuki miłośników, czy jak to się tam zwało. No bo nic innego ciekawego tutaj nie widzę. Dobra, moi drodzy, wracamy do domu. Ty wracaj do domu. Ty możesz sobie jeszcze dopij i też do domu, chyba że wrócicie z tymi drinkami. No, już skończyła. Już biedne są zmęczone. A nie pamiętam, czy one mają jutro zajęcia? Nie mają. No to w końcu będą mogły się zrelaksować. Dobra, jesteśmy w domku i... O Jezu, już po północy, no to ja kładę dziewczyny, tylko któraś jeszcze musiała się wykąpać, ty. Easy pod prysznic, weź sobie prysznic, skoro tu ci nastrójnik się dzięki temu poprawi. W zasadzie... Kiedy ty zdążyłaś do komputera przysiąść? To jest ciekawe, powiedzcie mi, to jest ciekawe. I weź sobie szybki prysznic. I obie dziewczynki do spania. Śpi i śpi. O, już biedna zasypia, ale dasz radę się wykąpać? No musisz, musisz dać radę. No, mamy teraz weekend, to może coś tutaj porobimy, jak się rozkminie, co tu jeszcze można porobić tak naprawdę. Jakiś mecz może jeszcze będzie, no ale no, tak jak mówię, wejdziemy tam i tyle i będziemy czekać pod budynkiem, aż ten mecz się skończy, więc no. No nie wiem, porobię z nim jeszcze te prace domowe, no i Izabela będzie musiała tych przyjaciół sobie w końcu przygruchać z drużyny, no bo troszeczkę nam to zajęło. Już gram z nimi tydzień, a jeszcze mi się nie udało, no ale te zajęcia jednak jest dość napięty ten plan, więc nie było kiedy tego zrobić. Dobra, moi drodzy, w takim razie będę powoli kończyć. Także oczywiście jak zwykle proszę Was o komentarze, a my słyszymy się już niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa!